Szkolenia pracowników ORLEN z zakresu pierwszej pomocy przedmedycznej to nie tylko ustawowy obowiązek, ale przede wszystkim realna inwestycja w bezpieczeństwo. W najbliższym czasie udział w nich weźmie blisko dwa tysiące pracowników.
W większości przypadków to jednak jest takie e, przypomnienie, bo, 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 bo w Centrum Edukacji szkolimy cały czas z pierwszej pomocy, raz w tygodniu, raz na dwa tygodnie. Pracownicy Orlenu się zgłaszają i dla niektórych rzeczywiście jest to takie utwierdzenie tej wiedzy i, i potrenowanie. To jest ważne, to, to, to nie tylko jeżeli chodzi o pracowników w ogóle, czy pracowników Orlenu, ale każdy powinien znać podstawowe zasady udzielania pierwszej pomocy. Każdy pracodawca powinien zapewnić no, możliwość przeszkolenia pracowników. Jest po prostu do tego zobowiązany. Nigdy nie wiemy, czy to będzie w pracy, czy w domu, bo ta wiedza nie jest tylko dla zakładu pracy, ale w ogóle do życia potrzebna i praktycznie każdy z nas powinien wiedzieć, jak w sytuacji zagrożenia życia się, się zachować do czasu przyjazdu pogotowia.
Wiedza z zakresu udzielania pierwszej pomocy jest niezwykle istotna nie tylko w miejscu pracy. Umiejętność właściwego reagowania może okazać się kluczowa także w codziennych, nieprzewidzianych sytuacjach.
Po pierwsze, trzeba wiedzieć, czy jest przytomny, czy nieprzytomny, czy oddycha, czy nie oddycha, gdzie boli, co boli, porozmawiać z poszkodowanym, bo nie każdy poszkodowany, czy ten, kto zachoruje, jest od razu nieprzytomny, czyli ważna jest tutaj rozmowa z poszkodowanym, ewentualnie pomoc w zażyciu mu leków, jego własnych, oczywiście nigdy nie podajemy swoich leków, no i powiadomienie służb ratowniczych, czyli dziewięć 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 sto dwanaście bądź dziewiętnaście dziewięć dziewięć osiem, jeżeli jesteśmy na terenie Orlenu.
Pracownicy Orlenu, jak sami podkreślają, bardzo doceniają możliwość przekucia wiedzy teoretycznej w praktykę, którą zapewniają tego typu szkolenia.
Te szkolenie, które jest dzisiaj, jest takie bardzo intensywne, z dużą, przede wszystkim dużo mamy praktyki i właśnie ta praktyka jest chyba najbardziej niezbędna dla uczestników, uczestników kursu. Szczególnie w małych grupach możemy takie praktyki przeprowadzać, które są bardzo potrzebne w sytuacjach losowych, tak? Bo, bo wiemy, że coś się zdarzy, nie wiemy, jak zareagować. I właśnie po takim kursie, po takim szkoleniu jesteśmy świadomi tego, co robimy. Bo wiemy, że nieudzielenie pomocy to też jest artykuł sto sześćdziesiąt dwa, nauczyłem się tego, kara pozbawienia do lat trzech za nieudzielenie pomocy. Także, kochani, udzielamy pierwszej pomocy, nie boimy się.
Zakres szkolenia obejmował wiele zagadnień, od rozpoznawania zagrożeń i oceny stanu osoby poszkodowanej, przez zasady dbania o własne bezpieczeństwo i prawidłowe wezwanie pomocy, aż po działania podejmowane do czasu przyjazdu karetki oraz obsługę aparatu A E D. Takie szkolenia zwiększają pewność siebie pracowników i dają im realne narzędzie do ratowania ludzkiego życia.